Cześć, tu Edi, ja opowiem wam dzisiaj o podstawach magii w lochach i smokach. Także, drodzy żacy, czym jest czar? Czar, nazywany też zaklęciem, jest pojedynczym magicznym efektem, odrębnym ukształtowaniem magicznej energii przenikającej wieloświat i nadaniem konkretnej, ograniczonej formy. Brzmi skomplikowanie, ale rzucając czar postać ostrożnie pociąga za niewidzialne pasma surowej magii wypełniającej świat, spina je ze sobą w określony wzór, wprawia go w specyficzne drgania, a następnie wypuszcza, by wywołać pożądany efekt. Zwykle dzieje się to w zaledwie kilka sekund. Czary mogą być uniwersalnymi narzędziami, bronią lub metodami ochrony, więc wszystko zależy od tego, jak będziecie z nich korzystać. Potrafią zadawać obrażenia oraz leczyć, nakładać lub usuwać stany, wysysać siły życiowe, a nawet przywracać życie zmarłym. Następną ważną rzeczą jest krąg czaru. Każdy czar pochodzi z kręgu od zerowego do dziewiątego. Krąg to ogólny wyznacznik mocy zaklęcia, począwszy od łatwego, lecz i tak imponującego magicznego pocisku z pierwszego kręgu, po niewiarygodne życzenie z dziewiątego kręgu. Sztuczki są prostymi, lecz silnymi zaklęciami zerowego kręgu, rzucanymi niemal rutynowo. Im wyższy krąg, tym bardziej potężny czarodziej jest nam potrzebny. Krąg czaru nie odpowiada bezpośrednio poziomowi postaci. Z reguły postać musi mieć nie dziewiąty, a co najmniej siedemnasty poziom, by rzucać zaklęcie dziewiątego kręgu. Kiedyś istniały zaklęcia kręgów wyższych niż dziewiąty, jednak bogini Mystra zakazała rzucania takich zaklęć. Dobra, wiemy już, czym jest zaklęcie i w jakim kręgu się mieści, więc czas na czary znane i przygotowanie takich czarów. Zanim postać będzie w stanie rzucić czar, musi go najpierw dobrze wyryć w pamięci albo mieć dostęp do zaklęcia zamkniętego w magicznym przedmiocie. Członkowie niektórych klas, na przykład bardowie i zaklinacze, mają ograniczoną liczbę znanych czarów, które na stałe znajdują się w ich pamięci. Sytuacja wygląda tak samo w przypadku wielu posługujących się magią potworów. Inne klasy, takie jak klerycy i magowie, przechodzą proces przygotowania swoich czarów. Jego warianty zawarto w opisach poszczególnych klas. W każdym przypadku liczba zaklęć, jakie rzucający może zapamiętać w danym momencie, zależy od jego poziomu. No i dobra, czas na komórki czarów. Niezależnie od liczby znanych lub przygotowanych czarów, postać może rzucić ich ograniczoną liczbę. Zanim będzie musiała najzwyczajniej w świecie odpocząć. Operowanie materią magii i skupienie magicznej energii jest fizycznie i umysłowo wymagające. Dlatego nawet w przypadku prostych zaklęć, a co dopiero czarów z wyższych kręgów, po prostu będziemy się męczyć. Dlatego opis każdej klasy czarującej, poza czarownikiem, zawiera tabelę informującą, z ilu komórek poszczególnych kręgów może ona korzystać na danym poziomie. Przykładowo Umara, magini trzeciego poziomu, ma cztery komórki czarów pierwszego kręgu i dwie komórki czarów drugiego kręgu.
Podczas rzucania czarów postać zużywa komórkę tego samego kręgu, co rzucany czar lub wyższą, tak jakby wypełniała dostępną komórkę rzucanym zaklęciem. Komórki czaru można sobie wyobrazić jako określenie wielkości naczynia. Małe w przypadku czaru pierwszego kręgu lub większe w przypadku wyższych kręgów. Zaklęcie pierwszego kręgu zmieści się do komórki dowolnego rozmiaru, ale na zaklęcie dziewiątego kręgu jest potrzebna komórka dziewiątego kręgu. Zatem kiedy Umara rzuca magiczny pocisk z pierwszego kręgu, to zużywa jedną ze swoich czterech komórek pierwszego kręgu i pozostają jej trzy niewykorzystane. Prosta matematyka. Wykorzystane komórki czarów zostają przywrócone, kiedy kończy się długi odpoczynek. I tutaj możesz zajrzeć dodatkowo, żeby sobie uzupełnić tą wiedzę do rozdziału ósmego, by zapoznać się z zasadami odpoczynku. Niektóre postacie i potwory mają specjalne zdolności umożliwiające im rzucanie zaklęć bez używania komórek czarów. No dobra, ale co w przypadku, kiedy chcielibyśmy rzucić czar z wyższego kręgu? Kiedy postać rzuca czar z komórki kręgu wyższego niż krąg tego czaru, wówczas zaklęcie przyjmuje w tej inkarnacji wyższy krąg. Przykładowo, jeśli Umara rzuca magiczny pocisk z użyciem jednej ze swoich komórek drugiego kręgu, to tak rzucony magiczny pocisk jest czarem drugiego kręgu. Zaklęcie powiększa się, by wypełnić przeznaczoną na nie komórkę. Istnieją czary, takie jak magiczny pocisk czy leczenie ran, które wyrzucone z wyższego kręgu mają silniejszy efekt. Magiczny pocisk będzie wypuszczał jeszcze jedną strzałkę, a leczenie ran będzie przywracało jeszcze jedną kość wytrzymałości. Szczegółowe informacje znajdujące się na temat, które czary będą się rozszerzać, a które nie, znajdziecie zawsze w opisach. Dobra, czas na sztuczki. Wspomniałem już o nich i są to czary, które można rzucać na zawołanie, bez używania komórki czaru i bez wcześniejszego przygotowania. Długotrwałe ćwiczenie i powtarzanie sprawiły, że sztuczki wyryły się na stałe w umysłach czarującego, a jej magia przenika go, zapewniając mu moc do nieograniczonego poznawania efektu. Sztuczki, jak już mogliście zauważyć, są zaklęciami kręgu zerowego. A teraz coś na coś bardziej nietypowego, czyli rytuały. Niektóre czary mają specjalny atrybut, rytuał. Co to oznacza? Można je rzucać normalnymi sposobami albo odprawiać jako rytuały. Rzucenie rytualnej wersji zaklęcia trwa dziesięć minut plus standardowy czas rzucania zaklęcia, najczęściej jedna akcja. Rytuał nie wymaga zużycia komórki czaru, w związku z czym zaklęcie w wersji rytualnej nie można rzucić z wyższego kręgu. Aby rzucić rytualny czar, postać musi mieć zdolność, która jej to umożliwi. Potrafią to na przykład klerycy i druidzi. Co więcej, rzucający rytualne zaklęcia musi również mieć je przygotowane lub zawarte na swojej liście znanych zaklęć, chyba że opis jego znajomości rytuałów mówi inaczej, jak w przypadku maga na przykład. No i czas na rzucanie czaru.
Niezależnie od klasy postaci czarującej i efektu czaru, podczas rzucania zaklęcia mają zastosowanie te same podstawowe zasady. Opis każdego czaru znajdziecie w rozdziale jedenastym, zaczynającego się od sesji, od sekcji informacyjnej, gdzie będzie nazwa czaru, jego krąg, szkoła magii, czas rzucania, zasięg, komponenty i czas trwania. O tym wszystkim zaraz wam opowiem, więc spokojnie. Po nich następuje opis efektów danego zaklęcia i przykładowe zaklęcie tu gdzieś wyświetli wam Bart. To zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli od czasu rzucania. Większość czarów wrzuca się w ciągu pojedynczej akcji, jednak istnieją i takie, które wymagają użycia akcji dodatkowej, reakcji albo znacznie dłuższego czasu. Jeśli chodzi o akcję dodatkową, to czary rzucane w ramach tejże akcji są wyjątkowo szybkie. Na rzucanie takiego zaklęcia musisz przeznaczyć akcję dodatkową w swojej turze, pod warunkiem, że nie została jeszcze wykorzystana na cokolwiek innego. W tej samej turze nie możesz też rzucić drugiego zaklęcia, z wyjątkiem sztuczki, której rzucenie wymaga jednej akcji. Kolejna możliwość to jest rzucenie zaklęcia jako reakcji. Istnieją czary, które można rzucać w tenże sposób. Trwa to ledwie ułamek sekundy, jest odpowiedzią na konkretne zdarzenie. Jeżeli zaklęcie można rzucać w ramach reakcji, to jego opis powie Ci dokładnie, w jakich okolicznościach możesz to zrobić. A teraz czas na nieco dłuższe zaklęcia, czyli na przedłużoną inkantację. Rzucanie pewnych czarów, w tym rytualnych, wymaga czasu tak długiego jak minuta w walce, albo nawet kilka godzin. Kiedy rzucasz zaklęcie, którego inkantacja trwa dłużej niż pojedyncza akcja lub reakcja, musisz przeznaczyć na nią swoją akcję w każdej turze oraz utrzymać w tym czasie koncentrację, o której wspomnę za chwilę. Jeśli twoja koncentracja zostanie przerwana, to zaklęcie się nie udaje, ale nie tracisz komórki czaru, więc nie jest najgorzej. Jeżeli chcesz spróbować rzucić to zaklęcie ponownie, musisz niestety zacząć z samego początku. Dobra, teraz czas na zasięg. Cel czaru musi znajdować się w jego zasięgu, co jest dość logiczne. Celem zaklęć, takich jak magiczny pocisk, jest wybrana istota, a zaklęcie w rodzaju kuli ognia będzie dotyczyło punktu w przestrzeni, w którym następuje eksplozja. Zasięg większości zaklęć jest określany w metrach. Niektóre czary mogą być rzucane tylko na dotkniętą przez ciebie istotę, w tym także możesz dotknąć samego siebie. Inne, na przykład tarcze, rzucasz tylko i wyłącznie na siebie. Zaklęcia, których efekty przybierają kształt stożka lub prostej wychodzących od ciebie, również mają zasięg na siebie ze wskazaniem, że jesteś punktem wyjścia dla ich efektów. Kiedy zaklęcie zostanie już rzucone, efekty nie są ograniczone jego zasięgiem, chyba że opis stanowi inaczej. No dobra, mam te komórki, co, tyle mi wystarczy? No nie zawsze, czasem będą ci jeszcze potrzebne komponenty. Komponenty czaru to pewne fizyczne wymagania, które musisz spełnić, by go rzucić. A nie chodzi tu o zrobienie dziesięciu pompek czy pajacyków.
Opis każdego zaklęcia określa, czy wymaga ono komponentów werbalnych, somatycznych czy materialnych. Jeśli nie możesz zapewnić wszystkich wymaganych komponentów, to niestety nie jesteś w stanie rzucić danego zaklęcia. Więc po kolei, komponent werbalny. Większość zaklęć wymaga wypowiedzenia tajemniczych formuł, lecz to nie słowa tych inkantacji są źródłem mocy zaklęcia. Jest nim raczej szczególny porządek dźwiękowy o określonym tonie i wibracji, który wprawia w ruch wątki magii. Dlatego osoba zakneblowana lub przebywająca na wyciszonym obszarze, na przykład stworzonym zaklęciem ciszy, nie może rzucać czarów posiadających komponent werbalny. Kolejnym komponentem jest komponent somatyczny. Rzucanie czarów może wymagać intensywnej gestykulacji lub złożonej sekwencji dyskretnych gestów. Jeżeli zaklęcie wymaga komponentu somatycznego, ta postać musi mieć wolną przynajmniej jedną rękę, by móc je rzucić. I ostatnim komponentem jest komponent materialny. Istnieją czary wymagające określonych przedmiotów wymienionych w nawiasie w wierszu komponentów. Postać może zamiast nich użyć torby na komponenty lub magicznego fokusu, pod warunkiem jednak, że koszt komponentu materialnego nie będzie określony, bo jeżeli tak by się jednak stało, musicie posiadać ten konkretny komponent. Jeżeli opis zaklęcia mówi, że komponent materialny zostaje zużyty przez zaklęcie, to rzucający musi go zapełnić na nowo dla każdej kolejnej inkantacji, aby mieć dostęp do rzucania tego zaklęcia. Aby mieć dostęp do komponentów materialnych lub trzymać magiczny fokus, oczywiście rzucający musi mieć jedną wolną rękę. Może to jednak być ta sama ręka, którą gestykuluje w ramach komponentu somatycznego, więc nie jest aż tak źle. No to teraz może czas trwania zaklęcia. Czas trwania czaru to okres, w jakim utrzymuje się jego działanie. Może być wyrażony w rundach, minutach, godzinach, a nawet w latach. Istnieją zaklęcia, których efekty trwają aż do chwili ich rozproszenia lub zniszczenia. Dlatego możemy się spotkać z takim efektem jak natychmiastowy. Wiele zaklęć ma działanie natychmiastowe. Taki czar krzywdzi, leczy, tworzy lub zmienia istoty i przedmioty w taki sposób, że nie można go rozproszyć, ponieważ magia tylko działa na nie przez chwilę. Drugą wersją jest koncentracja, o której już wspominałem wcześniej. Niektóre czary wymagają koncentrowania się na nich, by ich magia trwała. Kiedy koncentracja zostanie przerwana, zaklęcie dobiega końca. Jeżeli czar może być utrzymywany koncentracją, to jest to zaznaczone na polu czas trwania, taką małą literką K jak koncentracja. Wraz z określeniem, jak długo można w ten sposób podtrzymywać w jego działanie. Koncentrację możesz zakończyć w każdej chwili i nie wymaga to poświęcenia akcji.
Typowe czynności, takie jak poruszanie się i atakowanie, nie przeszkadzają w koncentracji. Niestety mogą za to ją przerwać następujące czynniki. Rzucanie innego czaru wymagającego koncentracji. Jeżeli rzucisz następny czar wymagający koncentracji, to tracisz koncentrację na obecnie podtrzymywanym zaklęciu i nie możesz koncentrować się na dwóch zaklęciach jednocześnie. Niestety. Otrzymanie obrażeń jest kolejną wersją, żeby stracić naszą cenną koncentrację. Gdy otrzymasz obrażenia podczas koncentracji na zaklęciu, to aby ją utrzymać, musisz wykonać udany rzut obronny na kondycję. A S T jest równe połowie otrzymywanych obrażeń albo dziesięć. Musisz wybrać niestety wyższą wartość. Gdy otrzymujesz obrażenia z różnych źródeł, tak jak na przykład postrzał z łuku oraz smocze zionięcie, dla każdego z nich wykonujesz odrębny rzut obronny, więc czasem można stracić koncentrację nawet po jednej turze. Kolejną wersją jest stan obezwładnienia lub śmierci. Tracisz koncentrację na zaklęciu, stajesz się obezwładniony lub giniesz. To raczej rozumie się samo przez się. Mistrz podziemi może zadecydować, że niektóre okoliczności, takie jak fale zalewające cię na pokładzie miotanego sztormem statku, mogą wymagać od ciebie udanego testu obronnego na kondycję o S T dziesięć, abyś mógł utrzymać koncentrację na zaklęciu. Więc jak zwykle jesteś zdany na łaskę i niełaskę mistrza podziemi. Teraz przydałoby się wycelować te zaklęcie. Z reguły zaklęcia wymagają wskazania jednego lub więcej celów, które mają być objęte działaniem magii. Opis mówi, czy rzucasz je na istotę, na obiekt, czy też na punkt wyjścia obszaru działania czaru. Zastanówmy się, co się będzie działo, kiedy będziemy już celować w naszego przeciwnika. Możemy mieć czystą drogę do celu. Żeby wskazać cel zaklęcia, musisz mieć do niego wolną drogę, więc nie może być on osłonięty w całości. Jeżeli umieścisz obszar działania w punkcie, którego nie widzisz i odgradza cię od niego przeszkoda, na przykład ściana, to punkt wyjścia obszaru zostanie umiejscowiony tuż przed przeszkodą zamiast za nią, no bo to by było już pewne naciąganie. A zdarza się. Niektóre czary wymagają od rzucającego wykonania testu ataku, by określić, czy trafił efektem zaklęcia w zamierzony cel. Twoja premia do ataku magicznego jest równa modyfikatorowi z cechy bazowej plus twoja premia zbiegłości. W większości przypadków zaklęcia wymagają testów ataku dystansowego. Pamiętaj, że masz utrudnienie w teście ataku dystansowego, jeśli znajdujesz się w obrębie półtorej metra od przeciwnika, który cię widzi i nie jest obezwładniony. To by było na tyle, jeśli chodzi o podstawy magii. Pamiętajcie, jak to mawiają kucyki, najważniejsza jest magia przyjaźni, bo ona wyciągnie waszą drużynę z bagna, a nie kula ognia. Do zobaczenia w następnych filmach i pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, żebyście byli nadal na bieżąco, polajkowaniu nas na Facebooku, wsparcie na Patronite, no i co, rzucajcie zaklęcia. Siema!